Już w przyszłym roku zacznie obowiązywać nowa siedmioletnia perspektywa budżetowa Unii Europejskiej. Państwa członkowskie dostaną prawie bilion euro, z czego Polska otrzyma 10%. Aby zapobiec marnotrawieniu unijnych pieniędzy przez kraje wspólnoty, europejscy politycy zgodzili się na przeprowadzenie rewizji unijnego budżetu w połowie okresu jego realizacji. Najlepiej byłoby, gdyby w przypadku krajów, które nieefektywnie wydają unijne pieniądze, istniała możliwość odebrania części środków bądź odgórnego przesunięcia ich na inne cele. Niestety Polska zapowiedziała, że nie poprze takiego rozwiązania. Tymczasem nasz kraj często sam wydaje europejskie fundusze nieefektywnie. Przykładowo w unijnym rankingu innowacyjności pozycja Polski spadła, mimo że na realizację programu Innowacyjna Gospodarka dostajemy z Brukseli ogromne pieniądze. W mojej analizie pokazuję, dlaczego Europa potrzebuje silniejszej kontroli wydatkowania unijnych pieniędzy.